Ostatnio na biurko naszej redakcji trafił wideorejestrator firmy BlackSys. Wideorejestrator jest dość małym urządzeniem i na pierwszy rzut oka nie zdawaliśmy sobie sprawy, z czym tak naprawdę mamy do czynienia. A okazuje się, że rejestrator jest naprawdę bardzo wysokiej jakości. To znaczy nagrania, które pochodzą właśnie z tego rejestratora, mają niebywałą jakość zapisu. Nasz testowy rejestrator wyposażony jest w kamerę przednią Full HD, czyli rejestruje ona materiał o rozdzielczości 1920 na 1080 pikseli oraz dodatkowo jest wyposażony również w kamerę tylną. Ta z kolei jest w stanie zarejestrować obraz w rozdzielczości HD, czyli w rozdzielczości 720. Mamy tutaj slot na kartę pamięci. Urządzenie jest w stanie obsłużyć około 32 giga taką kartę. Standardowo natomiast do zestawu jest dołączona karta 16-gigowa. Taka karta pozwala na zapis materiału około 3 godzin. W opcji możemy również dokupić system GPS do tego urządzenia. Wówczas będziemy mieli jeszcze dodatkowe dane do naszego materiału, który będzie zapisany na karcie pamięci, mianowicie o tym, z jaką prędkością jechaliśmy, no i przede wszystkim gdzie jechaliśmy, czyli na mapach Google'a po prostu będzie można naszą trasę prześledzić. Rejestrator nie jest niestety wyposażony w ekranik. Myśleliśmy, że jest to wada, ale absolutnie nie jest to jakieś uciążliwe, dlatego że po prostu rejestratora nie będziemy oglądać tych nagrań podczas jazdy. Jak działa rejestrator? Przede wszystkim należy go po prostu skierować w stronę przedniej szybki, podłączyć tylną kamerę oraz podłączyć do niego zasilanie. Rejestrator nam zaraz ładnie powie, pani tutaj w rejestratorze, która jest ukryta, że rejestrator zaczyna swoje działanie. Czyli właśnie dostaliśmy informację, że rekorder zaczyna swoją pracę, zaświeciła się lampka. Pani właśnie powiedziała, że zapis odbywa się dwukanałowo, czyli i przednia, i tylna kamera zaczęła rejestrować. No i zobaczmy, jak wygląda nagranie z takiego rejestratora. Wideorejestrator, który dostaliśmy do testów koreańskiej firmy BlackSys, nie należy do najtańszych. Najtańsza opcja tego wideorejestratora to koszt 859 zł. Natomiast jeżeli chcielibyśmy doposażyć go dodatkowo w GPS, musimy zapłacić już 929 zł. Możemy go również nabyć z wersją z kamerą tylko naprzód, wówczas cena wynosi 699 zł. Tak naprawdę tanie rejestratory chińskie, powiedzmy takie za 100-200 zł, również są w stanie zarejestrować materiał i radzą sobie świetnie, pod warunkiem, że mamy pełne oświetlenie.
Ten rejestrator jest w stanie również zarejestrować bardzo dobrej jakości materiał, ale w momencie, gdy jest na dworzu ciemno. Zobaczcie, jak wygląda takie nagranie, które jest bez dobrego oświetlenia. Uważamy, że wideorejestrator jest naprawdę wart swojej ceny, a jeśli są Państwo zainteresowani, polecam sklep www.alkotestery.com. Tam można nabyć te właśnie rejestratory.